Jesteśmy w Ostrzeszowie na ulicy Jana Pawła II 17. Z tyłu za mną stoi budynek, który Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa Wielkopolska oddaje do eksploatacji w dniu dzisiejszym. Za chwileczkę będą wręczane klucze do mieszkań, które mam nadzieję będą dużą radością dla najemców. Jest to już kolejna inwestycja realizowana przez naszą spółkę. Realizujemy te inwestycje dosyć szybko, sprawnie. W tej chwili w trakcie wykonywania są kolejne budynki w miejscowościach na terenie Wielkopolski. Staramy się stosować ten sam projekt, takie same rozwiązania, co w znaczącym stopniu ułatwia nam sam proces inwestycyjny oraz samą budowę. I mam nadzieję, że też w przyszłości będzie miało duży wpływ na warunki i sposób eksploatacji tych mieszkań. Rzeczywiście zauważamy, że zainteresowanie po stronie gmin i mieszkańców tych gmin jest w tej chwili coraz większe. W tym roku przystąpiło do naszej spółki, przystąpiły kolejne 3 gminy, a no nie ukrywam, że kolejne 4 są w tej chwili w oczekiwaniu i wyrażają chęć przystąpienia do naszej spółki pod nazwą SIM Wielkopolska. Więc wszystkich chętnych oczywiście bardzo gorąco zapraszam. Tym bardziej, że w tej chwili pojawiły się znacznie lepsze możliwości realizacji inwestycji, po prostu dlatego, że po stronie finansowej nastąpiła znaczna poprawa. Są w tej chwili pieniądze, które pozwalają na realizację tych inwestycji w sposób zdecydowanie szybszy, sprawniejszy i mam nadzieję, że kolejne lata przyniosą jeszcze bardziej tutaj rozwój w tym zakresie. Rotacji w tej chwili nie ma żadnej, to znaczy osoby, które zamieszkały w tych mieszkaniach po roku, są tam nadal. Zrobiliśmy pierwsze analizy związane z kosztami eksploatacji tych mieszkań, ponieważ no, rozwiązanie, które tutaj stosujemy, jest dosyć szczególne z uwagi na to, że w każdym mieszkaniu mamy indywidualną pompę, która służy zarówno do ogrzewania pomieszczeń, ale teraz przy takiej pogodzie, jaką mamy w tej chwili, również i do schładzania tych mieszkań. Również pompy podgrzewają wodę dla celów użytkowych. I proszę mi wierzyć, że po roku eksploatacji, po zrobieniu analiz, wiemy w tej chwili, że naprawdę koszty utrzymania takiego mieszkania kształtują się na poziomie około 180-190 zł miesięcznie, więc naprawdę w mojej ocenie jest to niewiele. A biorąc pod uwagę, że najprawdopodobniej tradycyjne metody ogrzewania mieszkań, czy to z miejskiej sieci ciepłowniczej, czy też gazem, no, mogą w najbliższym czasie w sposób znaczący zdrożeć. I tutaj widzimy bardzo duże Właśnie pozytywne aspekty dla naszych rozwiązań. Uważam, że to, co wprowadziliśmy 2 lata temu w zasadzie, rozpoczynając pierwszą budowę, no sprawdza się i mam nadzieję, że kolejne lata przyniosą potwierdzenie tego wyniku, tych naszych spostrzeżeń i oby tak dalej.